Program Rolnicy Podlasie, emitowany na kanale Focus T V, zyskał znaczną popularność wśród telewidzów. Na przestrzeni wielu sezonów przyciągnął szerokie grono entuzjastów, którzy z niekłamaną fascynacją obserwują codzienne zmagania bohaterów serii zajmujących się rolnictwem. Wśród postaci, które szczególnie przypadły do gustu publiczności, są Andrzej i Gienek z miejscowości Plutycz. Relacja ojca i syna, ich współpraca i ciepło, które prezentują na ekranie, zdobyły sympatię widzów. Co więcej, oprócz ich telewizyjnej obecności prowadzą oni również aktywny kanał na YouTube, dając możliwość podglądania ich działań również poza ramami programu. Ostatnio Andrzej postanowił wziąć na warsztat przestrzeń wokół domu, co objęło gruntowne prace remontowe zarówno na podwórku, jak i w domu. Zgodnie z informacjami zawartymi w serwisie bialystok kropka s kropka p l, Andrzej i jego ojciec Gienek, wspierani przez Jarka i Sławka, zintensyfikowali pracę na zewnętrznej części ich posiadłości. W pierwszej kolejności użyli starych opon do stworzenia nowej struktury w ogrodzie, następnie przywieźli ziemię i przystąpili do sadzenia kwiatów. Rezultaty ich pracy, w której widać znaczne zmiany i ulepszenia, można podziwiać na fotografii prezentowanej w galerii na stronie internetowej. W trakcie prac nie obyło się jednak bez drobnych konfliktów. W pewnym momencie Jarek wyraził swoje niezadowolenie dotyczące podejścia pozostałych członków ekipy do prac, co zainicjowało krótkotrwałą kłótnię. Na szczęście wszelkie nieporozumienia zostały szybko wyjaśnione, co umożliwiło kontynuację prac. Końcowy wynik pracy nad ogrodem okazał się imponujący, czego dowodem były słowa Gienka, który z dumą zauważył, że dom wygląda teraz elegancko zarówno od wewnątrz, jak i z zewnątrz.
Tylko tak po troszeczkę. Tylko żeby jeden po drugim nie.
Chałturę odwaliłeś. W jednym miejscu kupa, w drugim nie.